Brawa dla Jakuba i Sebastiana. Są wśród nauczycieli osoby, które świetnie przekazują wiadomości, mówiąc przy tym sporo, oczywiście z wielką korzyścią dla nas. Zdzierają sobie gardła, nadwyrężają zdrowie, aby przekazać nam jak najwięcej wiedzy. Takiej osobie wręczamy złotą katarynkę.
Złotą Katarynkę wręczy nasza klasowa Katarynka, wszystkim znany Marcin.
Dzień dobry, chciałbym złożyć dzisiaj wszystkim najserdeczniejsze życzenia z okazji dzisiejszego święta. A tytuł Złotej Katarynki przypada pani Marii Szuczewskiej!
Dziękuję bardzo.
Ciało. Niektórzy mówią i piszą, piszą i mówią, znów piszą i tak.
Tablica za tablicą skrupulatnie kreślą znaki graficzne. Niekiedy wolno, niekiedy się spieszą, ale zawsze w piśmie wiedzę utrwalić muszą. Niezłomnego nauczyciela Pisarczyka nagradzamy Oskarem Złoty Pazurek. Nagrodę wręczy Marian.
Oscara w tej kategorii otrzymuje pani Iwona Milo.
Dziękuję bardzo. Nowa dla mnie kategoria.
Kiedy rozpoczynaliśmy naukę w tej szkole, każdy z nas trochę się bał. To był strach przed nowym otoczeniem i nowymi nauczycielami. Aż nagle wśród tylu spracowanych osób pojawiła się ta jedna jedyna. Nauczyciela, który jest przyjacielem uczniów, postanowiliśmy wyróżnić Oskarem Bratnia Dusza. Nominację wręczy Agata.
Bratnia dusza to pani Brygida Dziergas.
Bardzo, bardzo dziękuję, bardzo mi miło z powodu tego wyróżnienia i pamiętajcie, że zawsze możecie do mnie przyjść, pogadać, poplotkować. Dziękuję.
Teraz chwila prawdy. Oto najcenniejsza z nagród, najlepszy z najlepszych. Ten jedyny, niepowtarzalny nauczyciel, który jest wzorem dla wszystkich, który wiele zrobił dla szkoły i uczniów. Wyróżniamy go najważniejszą nagrodą, złotym kagankiem. Nagrodę wręczy Weronika.
Uczniowie zespołu szkół w Wapnie postanowili nagrodzić złotym kagankiem pana dyrektora Grzegorza Pietrzyckiego.
Ojej, jakie zaskoczenie. Tyle bym chciał powiedzieć, a tu nie ma czasu. Więc dziękuję Akademii.
To już wszystkie wyróżnienia. Dziękujemy dyrekcjo i Wam, drodzy nauczyciele i wychowawcy, za troskę i opiekę.
Dziękujemy gorąco pracownikom administracji i obsługi za to, że troszczą się o to, by w szkole było dobrze, czysto i bezpiecznie i by nikt ze szkolnej stołówki nie wychodził głodny.
Dziękujemy, bo to dzięki Wam nasza szkoła na całe życie pozostanie w naszych sercach.
Serdecznie dziękujemy wszystkim nauczycielom, którzy pomogli przygotować nam tę galę.
Pani Bogusławie Maćkowiak za czuwanie nad częścią artystyczną trzecioklasistów.
Pani Iwonie Ratajczak za cenne wskazówki i nie tylko.
Pani Bogusławie Grzegorskiej za wielką pomoc i piękną dekorację oraz opiekę w zakresie kultury żywego słowa.
Pani Agnieszce Rejewskiej, Natalii Baliniak i Iwonie Zmudzińskiej za podsunięty pomysł i poświęcony nam czas.
Wszystkim, którzy zechcieli nas dziś wysłuchać, dziękujemy i zapraszamy za rok.